I na koniec naszego dzisiejszego przydługiego spotkania kwestia dotycząca konieczności zawierania umów dla każdej z zamawianych przez jednostkę oświatową usług. Jakiś czas temu w toku jednego z postępowań kontrolnych mojego klienta, którego tam reprezentowałam w trakcie tej kontroli, czy nadal reprezentuję, kontrolujący przedstawił, powiem Państwu, w mojej ocenie zadziwiające, wręcz kuriozalne żądanie okazania umowy do którejś z usług dotyczących zajęć jakichś dodatkowych, na które była faktura. I zdaje się również do takiej, do takiego rachunku dotyczącego jakiegoś teatrzyku. No czy miał rację? Oczywiście nie miał racji. Dlaczego? No bo przepisy polskiego prawa nie przewidują dla każdej z dokonywanych, z dokonywanej przez nas czynności zastrzeżenia szczególnej formy umowy. Przeciwnie, każda z czynności, nawet umowa kupna sprzedaży chleba w sklepie, wymagałaby takiej formy. Takim, jakim, jakim można by zapytać, jakim rodzajem umowy jest umowa z terapeutą? Jakim rodzajem umowy jest umowa z artystą, który właśnie przedstawienie realizuje w Państwa przedszkolu? Czy też z dogoterapeutą, z jakimś lektorem, z cyrkowcem, z, trener, z, z trenerem, et cetera, et cetera. No będzie to najczęściej oczywiście umowa zlecenia. No to co robimy, żeby sprawdzić, czy, potrze- czy wymagana jest forma pisemna dla danej umowy? No sięgamy sobie zatem do ustawy, a mianowicie do kodeksu cywilnego. No i z przepisów dotyczących zlecenia, czyli tam one się zawierają między artykułami siedemset trzydzieści cztery a siedemset pięćdziesiąt jeden. No od czego się dowiadujemy, że umowa zlecenia nie wymaga formy pisemnej, że może być zawarta w formie ustnej na zasadach ogólnych. Polskie prawo zezwala na dokonywanie czynności prawnej w dowolnej formie, tylko w wyjątkowych wypadkach kodeks cywilny nakłada obowiązek zachowania szczególnej formy umowy, na przykład pisemnej albo z zastrzeżeniem aktu, prawda, na przykład przy nieruchomości. Do takich jednak nie należy umowa zlecenia, zatem zdecydowanie wystarczającym dokumentem uzasadniającym czy dowodzącym zawarcie umowy jest rachunek lub faktura. Tak przepisy kodeksu cywilnego, jak i przepisy ustaw oświatowych, czy nawet ustawy o finansach publicznych w zakresie państwa obowiązującym nie wymagają w żadnym razie, abyście zawierali za każdym razem dla każdej czynności, której koszt później będziecie finansować dotacją umowy w formie pisemnej. Pamiętajcie Państwo o tym. Takie żądanie ze strony kontrolującego jest nieuzasadnione, nieuprawnione i nie znajduje jakiejkolwiek podstawy w obowiązujących przepisach prawa. Nie dajmy się zwariować, żądajmy w takich sytuacjach wskazania podstawy prawnej takiego, takiego żądania. Bo Państwo robicie to, co prawem nie, nie, nie zakazane, prawda? W związku z czym i musicie Państwo robić to, co prawem nakazane, więc pytanie, gdzie ten nakaz miałby się znajdować.
Drodzy Państwo, to chyba wszystko na dzisiaj. Dobrze, jeszcze tutaj mamy jakieś pytania. Dobry wieczór, dobry wieczór, dobry wieczór. Fajnie, że Państwo jesteście, mimo że piątek i po południu. Co w sytuacji, jeśli rodzic upiera się, że lekarz powiedział, że nie wyda zaświadczenia, bo nie ma takiego obowiązku? No to jakby jeżeli Państwo macie Państwo taki zapis w umowie i z umowy wynika, że Państwo macie prawo żądania takiego zaświadczenia, no to jakby możecie Państwo go konsekwentnie, konsekwentnie zażądać pod rygorem niedopuszczenia dziecka absolutnie do zajęć, bo to jest realizowanie umowy z Państwa strony, a rodzicowi możecie Państwo wskazać, że może się udał do jakiegoś po prostu innego lekarza. No, lekarz nie wydaje zaświadczenia, bo mu po prostu za to nie płacą. E, takich obowiązków, jeśli chodzi ze strony lekarza, co do zasady nie ma. To znaczy, tak jak wskazuję, e, czy to zaświadczenie wypełnia przesłanki artykułu szesnaście ustęp jeden punkt jeden. W, w orzecznictwie odnośnie tych zaświadczeń odnoszących, dotyczących szczepień też nie było takiego obowiązku, aż do momentu, kiedy no, nie, ska-, nie skarżymy tych czynności, prawda? No to, to, to trudno jednak oczekiwać od rodzica, że, tej, że tą czynność będzie, będzie skarżył, prawda? I jakby należy oczekiwać, że orzecznictwo wypracuje właśnie na podstawie, przyjmując te Państwa, te przesłanki aksjologiczne, którymi się Państwo kierujecie, żądając takiego zaświadczenia, czyli to bezpieczeństwo dzieci, które jest jakby nadrzędne i bezpieczeństwo danej społeczności lokalnej, że wypracuje jakby stanowisko w tym przedmiocie. Do tego czasu należy zwracać jednak rodzicom uwagę na to, że czasem rodzic, lekarz może odmówić takiego zaświadczenia, w związku z czym należało będzie się udać do jakiegoś innego lekarza. Jeśli nie ma zapisu w umowie, no to umowę oczywiście, jak to umowy, możecie Państwo wprowadzać różnego rodzaju aneksy, zmiany do treści umowy i warto tę kwestię oczywiście rozważyć, wskazując Państwu, rodzicom pierwej, dlaczego, czym się Państwo kierujecie, chce, chcąc wprowadzić taki zapis do umowy. I uważam, że rozsądni, racjonalni rodzice oczywiście zgodzą się z Państwem, bo i rodzicom oczywiście najbardziej zależy na tym, na, na dobro, dobro dzieci jest dla rodziców również najważniejsze. Drodzy Państwo, po więcej informacji odnoszących się do, do, do tej Państwa takiej bieżącej, trudnej ostatnio pracy rzeczywiście, obarczonej różnego rodzaju obowiązkami, zapraszam do, do dyskusji, którą, którą będziemy sobie prowadziły z mecenas Malinowską i z Państwem w trakcie tego najbliższego szkolenia dwudziestego trzeciego listopada. Zapisy na szkolenie oczywiście przez stronę internetową Lexedu, ale też za pośrednictwem wiadomości mailowej, którą możecie Państwo wysłać na adres lexedu małpa lexedu kropka p l. Tam w temacie bardzo Państwa proszę, wpiszcie szkolenie i wpiszcie też, którego szkolenia dotyczy Państwa, Państwa wiadomość. Wówczas fakturę za szkolenie będziemy Państwu wystawiali po, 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 po szkoleniu.
Em, e, Uprzejmie proszę też, żebyście Państwo udostępnili, jeżeli uważacie Państwo, że te wiadomości, które dzisiaj Państwu przekazywałam, są istotne i powinny dotrzeć do szerszego grona. Wydaje się, że tak. Tutaj też do rodziców one <laughs> powinny w mojej ocenie dotrzeć, żeby rodzice mieli świadomość dlaczego, że nie złośliwie żądacie Państwo od nich tych zaświadczeń, tylko dlatego, żeby zapewnić bezpieczeństwo i ich dziecku, i mm, dzieciom pozostałym, i też rodzicom, e, a ich dziecku z tego powodu, żeby no, em, nauczyciel wychowawca mm, czy opiekun nie poszedł na e, zwolnienie i kolejny, i kolejny, i kolejny, żeby nie doprowadzić do takiej sytuacji, że w pewnym momencie na opiece będą pozostawia-, pozostawali wszyscy mm, członkowie danej społeczności lokalnej, w związku z czym będzie mi miło, jeśli Państwo udostępnicie. Dbajcie Państwo o siebie, dużo zdrowia Państwu życzę. Em, Dla mnie to, to rzeczywiście jest em, rzadkie doświadczenie, e, kiedy, kiedy choruję w tym, w tym roku jakoś tak e, rzeczywiście długotrwale. Mm, pe- Blisko <laughs> cały tydzień e, trudno było, było mi się em, pozbierać, ale mam nadzieję, że to szybko minie i że w poniedziałek do Państwa e, wrócę e, pełna sił e, i energii. Mm, Wszystkiego pięknego Państwu życzę, dobrego, em, spokojnego, e, ciepłego em, e, weekendu i do zobaczenia. Pozdrawiam Państwa serdecznie.